Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kicz dziś nie przeszkadza mi. New Romantic w modzie był, z przodu długo.
Witam w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiaj, jak to obiecywałem, będziemy sobie talerzować tamto pole, co tak niedawno kupiłem. Yy, tu jeszcze w ogóle pokażę wam, yy, sąsiad ma taki oto pług, bardzo ciekawy, już nim robiłem, ale my teraz zajmiemy się tym. A. Dobra. Jedziemy, skręcamy. No i dobra, tu znów ładnie kierunkowskaz i pięknie. I teraz tak. Ym, cofamy. No i też, jak mówiłem, jak mówiłem, w trzydziestce została dana jak tylko na górze plandeka, na wszelki, żeby nie jakby padało. Znaczy tam był dany, nie, plastik tam dałem, więc tak. Fajny M T Z-cik. Fajnie się sprawuje. Tak samo jak te, jak ta talerzówka z wałem. Jak widać, ładnie robi, robi swoją robotę. Nawet spore to pole.
Tutaj trochę mi nie zrobiło, ale co tam. Ja w ogóle to nagrywam, kiedy się renderuje film, więc powinniście się cieszyć, że mi się w ogóle chce. Nie no, tak szczerze, naprawdę fajny M T Z-cik. Jakby się tak zastanowić, to i też bym może takiego w przyszłości kupił. O, zły bieg wziąłem. Dobra. Yy, cofamy. Yy, jak na razie będziemy w sumie dookoła tak robić, bo czemu by nie. Napiszcie sobie, napiszcie, co byście woleli w sumie na serię, jakby tak, jakbym w przyszłości tak by kupić, to tak, a prędzej sześćdziesiątkę czy właśnie M T Z. Napiszcie. O. I zium. Dobra. No, ale na razie nie będziemy kupywać żadnych takich maszyn, jeśli chodzi o ciągniki, yy, bo jakieś fajne autko by kupić.
No właśnie. Dobra, op- tutaj jak na razie tak. Na razie to ogólnie jak mm, tak myśląc tak, to jak, jak będziemy robić yy, siano kosy, to zrobimy ją yy, nie tak, że oddzielnie wszystko, tylko że yy, będziecie mieli to wszystko w jednym odcinku. odcinku. O, jak na razie idzie dobrze. Kamień żaden nie wpadł. Co to by było, jakby tu kamień wpadł? O matko. Dobra. Sąsiad coś tam mi się chwalił, że jeszcze jakiś ciągnik dostanie na testy. Trzeba będzie mu wziąć. Pożyczyć, tak sobie wziąć. Także no, to ma być jakiś John Deere. Coś z sześć R jakiś. Więc no, będzie i z tego. Jak na razie robię tak, teraz opa, wyrównać jak na razie. Także prawdopodobnie będziemy siać John Deere'em. Będzie ciekawie. Yy, mamy dwa pola będą do siania, więc dwa pola sobie obrobimy John Deere'em.
Taka odskocznia to będzie od takich mniejszych ciągników, więc no musi być i taki większy czasem. Musi się taki też pojawić. Jak na przykład nie, nie jeżdżę tylko yy, trzydziestką i T dwadzieścia pięć, ale no właśnie teraz sobie tym M T Z-em, więc fajnie było, jakby taki John Deere też tu wpadnął. Nawet może być i taki pięć R John Deere. Zobaczymy. Ale taka no odskocznia, żeby była no od takich mniejszych ciągników, bo pokazywanie tylko mniejszego ciągnika i mniejszego to nie jest takie yy, fajne. Więc tak samo jakbym tylko pokazał duże, no to czasem gdzieś musi gdzieś się pojawić ten yy, mniejszy ciągnik, tak? Jak mówię, taka odskocznia od takich mniejszych ciągników. A my powolutku tutaj kończymy. Yy, zajedziemy akurat do siebie, bo tym M T Z-em zajedziemy do siebie, yy, bo jak na razie on jest w pracy tam odebrać to ten, ale sobie zawieziemy do siebie jak na razie. I pokażę wam yy, no to jak te plastik założyłem do na kabinę do tego, do trzydziestki. No także Będzie i na kanale John Deere na serii Komuna. To jest w ogóle dziwne, że na serii, gdzie bardziej takie małe ciągniki, bo tak większość by ten zrobiła, a tu John Deere. Opa. Także będziecie mieli jeszcze dwa odcinki pod rząd w tym, w tym tygodniu. Mm. Czyli na przykład we wtorek wstawię właśnie ten, a w środę będzie pewnie z tym John Deere'em. Kurde, trochę za mocne luzy tu są. No. O, tam były kamienie. Pierwsze kamie-, pierwsze kamienie na tym polu się pojawiły. Dobrze, że to były drobne kamienie, to, to jeszcze jakby były większe, no to, to już przepadł. Bym musiał za swoje talerz kupić.
Są też plany do yy, <clears throat> są też plany do Władimirca tura włożyć, ale to też jak na razie yy, to są plany tylko żeby tak, tylko żeby pomyśleć sobie o tym, a w praktyce na razie nie, bo yy, tak, bo to jest cyklop, no to cyklop na razie mi starcza. Dobra, pole już skończone, teraz idziemy do siebie. <clears throat> Przepraszam. Trochę yy, chrypka. Szybko zdążymy, zdążymy. Trochę nas do rowu ściągnęło, ale to nieważne. No i czekaj, to po... <clears throat> Poczekajcie na chwilę. <clears throat> Dobra, y, to pole. Y, tam to pewnie, poczekaj, to pole to... O matko, matko jedyna. Trzeba, trzeba to będzie jakoś wziąć. Matko jedyna. Teraz to ja się nie wypłacę. Dobra, my się widzimy za chwilę, bo... Znaczy już nie za chwilę. My kończymy ten odcinek i szybko go przewracamy na drugi bok.